Skoro temat Gothica cały czas grillowany i temat Gothica cały czas powraca, ja myślę, że możemy sobie obejrzeć Gothic 1, Górnicza Dolina. Jak działa tamtejsza ekonomia? No ekonomia w Górniczej Dolinie działa wbrew niedziałaniu Gothic Remake'a. Oglądamy.
Znaleźć gracza, który choć raz nie zetknął się z serią Gothic. To tytuł kultowy i rozpoznawalny bez dwóch zdań. Z trylogii wydobyto już niemal
Ej, widzowie, robimy taką akcję, że na premierę Gothic Remake'a wszyscy odpalamy Gothica 1, po prostu, żeby pokazać Alchemii i pokazać THQ, jakie liczby byliby w stanie wybudować, gdyby wypuścili dobrego remake'a, tak po prostu, kurwa, dać im znać, nie? Z przyjemnością. Ja myślę, że w dzień premiery każdy powinien Gothica w tle włączyć, nie? No bo no nie oszukujmy się. Czy wy będziecie w stanie wywalić hajs na to, co oni obecnie zaprezentowali? To jest projekt, w 2019 dostaliśmy playable teaser, nie? Mamy 2025, nadal nie mamy dokładnej daty premiery, ale od 2 lat jest skutecznie pokazywany plac wymian. Cały czas z coraz to większymi błędami. Im dalej w las, tym większe błędy. Ale no na premierę Gothic Remake'a to pamiętajcie, żeby Gothica na Steamie odpalić.
wszystko, co możliwe. Od tajemnic i ciekawostek, przez machinimy i materiały typu let's play, aż po dynamicznie rozwijające się społeczności moderskie i speedrunnerskie. Mimo upływu lat gry z tej serii wciąż potrafią zaskakiwać nowym, nietypowym podejściem. Dzięki zamkniętemu i izolowanemu środowisku stanowi znakomity przykład quasi państwa miasta, którego
Aha. Kurde, Gothic ma to do siebie, że to jest gra robiona w takim totalnie starym stylu, gdzie deweloperom w tamtych czasach bardzo mocno zależało na tym, żeby zasymulować ten świat, żeby wchodzący do niego gracz miał poczucie, że funkcjonuje w świecie, który realnie mógłby bez niego działać. Czyli że NPC mają własne rutyny, jedzą, piją, chodzą, wchodzą w interakcje pomiędzy sobą, rozmawiają. I to jest coś, co nam, no niestety, jako graczom zostało ostatnio bardzo mocno i bardzo skutecznie odebrane, no bo doszło do takiej sytuacji, w której, no kurwa, wszelkie dzisiejsze gry, no mają zerową interaktywność. Stary, to możesz granat rzucić na środku miasta, NPC stoją w miejscu i nadal powtarzają te same kwestie dialogowe, no nie? Co nam ogromne, ogromne marki ostatnio potwierdziły, no nie?
mikro i makroekonomiczne zależności można zestawić z rzeczywistymi modelami gospodarki.
Siema, Solsowy.
W niniejszym wideoeseju chciałbym przedstawić, jak funkcjonuje ekonomia Górniczej Doliny, na jakich filarach opiera się jej gospodarka oraz jakie zagrożenia ekonomiczne i strukturalne mogą dotknąć mieszkańców kolonii. Zapraszam. Badamy strukturę gospodarki przed przybyciem bezimiennego do któregokolwiek z obozów. Pierwszym krokiem jest określenie, z jakim typem gospodarki mamy do czynienia. Ze względu na odizolowanie Górniczej Doliny od reszty wyspy za pomocą magicznej bariery,
Dobra, jak myślicie, co w Górniczej Dolinie miałoby największą wartość? No ja o tym mówiłem w poprzednim materiale, chyba kobiety, serio. No i jeżeli byśmy wzięli pod uwagę to, jak działa popyt, jak działa podaż, no to kobiet jest najmniej w Górniczej Dolinie.
mamy tu do czynienia z gospodarką zamkniętą.
W jej obrębie nie występuje klasyczny model importu i eksportu znany z realnego świata. Jedyne relacje handlowe z zewnętrzem są zmonopolizowane i ściśle kontrolowane przez magnatów ze starego obozu. Handel ten nie jest dostępny ani dla mieszkańców innych obozów, ani nawet dla większości społeczności starego obozu. Uczestniczy w nim wyłącznie jedna wyodrębniona kasta. Tylko magnaci mają decydujący wpływ na to, co, w jakiej ilości oraz po jakiej cenie zostanie sprowadzone z zewnątrz. W obrębie bariery funkcjonują
Kurwa, z tymi magnatami to też jest takie ciekawe, musicie mieć tego świadomość. Obecni magnaci to nie są magnaci magnaci, tylko to są najsilniejsze jednostki wcześniej z obozu karnego, tak? Które zrobiły rewolucję i przejęły władzę. Przecież wszystkich poprzednich strażników wycięto totalnie. Gomez to jest opryszek jak każdy inny w obozie.
trzy główne obozy, których społeczności są wewnętrznie zróżnicowane i zorganizowane w sztywno określone struktury kastowe. Można je pogrupować w kilka głównych warstw hierarchicznych: siłę roboczą, wojowników, rzemieślników, magów oraz zarządców.
Aha. Tak.
Każda z tych grup posiada własne prawa, obowiązki.
Jezu, dla mnie to jest niesamowite, jak tak stara gra jak Gothic, tak niepodociągana gra w wielu miejscach, faktycznie daje ci kolejny raz możliwość stworzenia takiego materiału na temat tego, jak działa ekonomia. Kurwa, świetna sprawa.
Taki podział przypomina system feudalny znany ze średniowiecznej Europy. Aby jednak odróżnić realia historyczne od świata gry, posłużymy się określeniem quasi-feudalizm. W Górniczej Dolinie nie funkcjonuje wolny rynek w klasycznym rozumieniu. Dominującą formą wymiany jest barter, czyli wymiana towaru za towar. Myśliwi sprzedają trofea za zwierzyny, bractwo wymienia bagienne ziele za zasoby, a członkowie nowego obozu obracają zrabowanymi dobrami. Podział na trzy główne frakcje doprowadził do powstania struktury rynkowej przypominającej oligopol, formę konkurencji niedoskonałej, sytuująca się
No pewnie, że Gothic jest grą ponadczasową. Kurwa, dlatego powinien dostać dobrej jakości remake, no nie? Remake Gothica to byłaby żyła złota, gdyby był dobrze zrobiony.
pomiędzy monopolem a konkurencją monopolistyczną. Oligopol charakteryzuje
No przecież jest 40 tysięcy stary Polaków, no to 40 tysięcy osób by go kupiło.
się tym, że rynek zdominowany jest przez kilku producentów oferujących podobne lub częściowo zróżnicowane produkty. W warunkach Górniczej Doliny produktem jednorodnym może być np. bagienne ziele. Natomiast za towary zróżnicowane można uznać ryżówkę. Stary obóz ma monopol na luksusowe dobra pochodzące spoza doliny, takie jak srebrna zastawa, piwo, wino, owoce czy warzywa, niedostępne lokalnie.
Nowy obóz kontroluje produkcję i dystrybucję ryżu, natomiast bractwo bagiennego ziela. Pojawia się pytanie, czy gospodarka Górniczej Doliny jest autarkiczna, czyli samowystarczalna? W mojej ocenie średnio.
Kurde.
Choć lasy dostarczają owoce runa leśnego, a
No nie, no poczekaj. Mają owoce, mają warzywa, mają mięso.
dzika zwierzyna zaspokaja krótkoterminowe potrzeby żywieniowe, w dłuższej perspektywie zasoby te byłyby niewystarczające. Bez handlu prowadzonego przez stary obóz ze światem zewnętrznym, dieta mieszkańców byłaby skrajnie uboga.
Pa! Co w prawym rogu.
Warto podkreślić, że pod barierą istnieją pola uprawne, oczywiście poza nowym obozem. Brakuje młynów i kamieni młyńskich, które mogłyby przetwarzać ryż na mąkę lub kaszę. Nie prowadzi się również hodowli trzody chlewnej, nawet tak prostej jak uprawa
Ej, bez kitu, a to w Gothicu 2 i w Gothicu 3 jest, nie?
kretoszczurów bogatych w mięso i łój. Z czego zatem Górnicza Dolina może czerpać nadwyżki?
Ty no, ale Górnicza Dolina to stoi z 10 lat minimum.
Zdecydowanie dominującym zasobem jest ryż. Nowy obóz, posiadając rozległe pola uprawne, może nie tylko hurtowo destylować ryżówkę, ale także sprzedawać surowy ryż jako samodzielny produkt. Drugim kluczowym źródłem żywności są pełzacze. Ich mięso służy do przygotowywania np. zupy. Strażnicy świątyni przekształcili starą kopalnię w ubojnię tych stworzeń, a zgodnie ze słowami Jana, gniazd pełzaczy może być nawet kilkanaście. Mimo że w grze spotykamy jedynie kilka porcji tej potrawy, można przypuszczać, że przetwarzanie całych tusz, a nie tylko wnętrzności, umożliwiłoby znaczne zwiększenie produkcji. W miarę jak rosłaby presja demograficzna lub zapasy żywności zaczęłyby się kurczyć, można założyć, że podaż zwiększyłaby się proporcjonalnie do rosnącego popytu. Podsumowując, Górnicza Dolina funkcjonuje jako gospodarka częściowo zamknięta, cechująca się ograniczoną zależnością od zewnętrznych dostaw. Charakteryzuje ją również model gospodarki przetrwania, elementy quasi-feudalizmu oraz tzw. segmentowego podziału sektorowego.
To jakiś student ekonomii stary? <laughs> Bez kitu. Ogląda to. Czy to jest jakaś praca na ten? Na magisterkę?
Segmentowy podział sektorowy. Sektor pierwszy, sektor surowcowy, pierwotny. Zgodnie z nazwą, sektor surowcowy odpowiada za pozyskiwanie dóbr naturalnych. To on dostarcza komponentów niezbędnych do produkcji
Grzyby. No i kurwa, grzyby, mięso stary, jakiś sosik taki na ryżu, kurwa, dobre danie tu idzie ukręcić, nie?
bardziej złożonych dóbr. W Górniczej Dolinie najważniejszą rolę odgrywa górnictwo, ze szczególnym uwzględnieniem starej kopalni, która wydobywa rudę zarówno na potrzeby lokalne, jak i na handel ze światem zewnętrznym.
Choć rolnictwo jest marginalne, nowy obóz zapewnia kolonii ryż, natomiast bractwo specjalizuje się w uprawie i dystrybucji bagiennego ziela. Dodatkowo, tacy łowcy jak Aidan, Cavalorn, Drax czy Radford zaopatrują społeczność w mięso,
A ja myślicie, jak smakuje ścierwojad, kurwa? Mi się wydaje, że ścierwojad to kurczak, nie? Musi smakować. Może być trochę lekko twardszy by mógł być. No ale to, wiesz, chodzi na dwóch łapach jak kura, nie? Tak mi się wydaje. Ma dziób, ma skrzydła takie, ale jest nielotem finalnie. Taki, no mi się wydaje, że jak twardy kurczak, bardziej żylasty kurczak.
skóry i trofea. Ich działalność pełni istotną funkcję nie tylko w zaopatrzeniu w żywność, ale również w utrzymaniu równowagi surowcowej w regionie. Zbieractwo również jest powszechne.
Ty, no ale to właśnie patrz, jak jest ryż, jest kurczak właśnie jak z takiego ścierwojada, są jakieś warzywa, to mi się wydaje, że właśnie jakieś curry takie, właśnie butter masala a la ścierwojad, nie? Szłoby coś ukręcić tam.
Praktycznie każdy zbiera co tylko znajdzie, ponieważ każdy przedmiot ma wartość wymienną. Podsumowując, gospodarka Górniczej Doliny opiera się przede wszystkim na sektorze surowcowym, który jest całkowicie zależny od eksploatacji zasobów naturalnych. To fundament istnienia i przetrwania pod magiczną barierą.
Ciekawe, czy im przysyłają przyprawy z tymi kobietami.
Sektor drugi, produkcyjny. Wbrew pozorom, pod barierą funkcjonuje całkiem sprawnie zorganizowany sektor produkcyjny, choć w dużej mierze w formie nieformalnych przedsiębiorstw. W nowym obozie Jeremiasz zajmuje się destylacją ryżówki na skalę wystarczającą, by zaspokoić potrzeby całej kolonii. Wilk produkuje i sprzedaje łuki, a Riordian zajmuje się warzeniem mikstur. Stary obóz również może pochwalić się rozwiniętym rzemiosłem. Kawalorn jest lokalnym łuczarzem, Damark alchemikiem, a Torres handlarzem przedmiotami magicznymi. Stara kopalnia przetapia rudę na surową stal, a w zewnętrznym pierścieniu funkcjonuje kuźnia, której wyroby sprzedaje Fisk. Nie uwzględniam kowala zamkowego, ponieważ jego produkty służą wyłącznie zaopatrzeniu strażników i nie trafia do otwartego obiegu handlowego. Bractwo wypada pod tym względem najsłabiej. Ich gospodarka w całości opiera się na produktach z bagiennego ziela.
To nie patyki.
Choć posiadają jednego kowala, jego działalność ogranicza się głównie do uzbrajania strażników świątynnych. Podsumowując, sektor produkcyjny działa, ale jest silnie uzależniony od lokalnych potrzeb i braków technologicznych. Dominują rzemiosło i alchemia, a standaryzacja produkcji praktycznie nie istnieje. Sektor trzeci, usługowy. To najmniej rozwinięty, ale wciąż obecny sektor gospodarki. Dominującą usługą jest handel. Każdy z obozów posiada własnych handlarzy zajmujących się dystrybucją wyrobów lokalnych. Od podstawowego wyposażenia, przez używki i przedmioty magiczne, aż po broń i mikstury. Drugą formą usług jest hazard, choć działa on bardzo w ograniczonym zakresie, jedynie na arenie na starym obozie.
Trzecim, również istotnym elementem sektora usługowego jest ochrona. Przykładem są strażnicy świątyni, którzy w zamian za możliwość pozyskiwania wnętrzności pełzaczy chronią pracujących w kopalni ludzi przed tymi stworzeniami. Do ochrony można również zaliczyć system haraczu, który jest obecny w starym obozie, gdzie strażnicy ściągają opłaty od kopaczy w zamian za spokój.
Dzięki, Sushi Kraken, za 25 miesiąc.
To również element usługowy, tyle że oparty na przemocy i hierarchii. Podsumowując, sektor usługowy istnieje, ale jego zakres ogranicza się do najbardziej podstawowych form handlu, ochrony i rozrywki w postaci hazardu. Mimo to odgrywa istotną rolę w równoważeniu potrzeb społecznych. W kolonii nie istnieje pieniądz w rozumieniu waluty fiat, czyli środka płatniczego emitowanego przez władze centralne. Funkcjonują jednak jego substytuty, dobra materialne, które pełnią rolę waluty w warunkach ograniczonego rynku i braku formalnego systemu bankowego. Głównym środkiem wymiany jest magiczna ruda, wydobywana w starej oraz wolnej kopalni. Obozy, które mają dostęp do kopalń, tworzą w tym kontekście duopol. Tylko one posiadają technologię, zasoby i siłę roboczą niezbędną do pozyskiwania tego surowca. Mimo że ruda
Jest animacja w Gothicu, jak podrzuca jabłkiem NPC?
zasoby i siłę roboczą niezbędną do pozyskiwania tego surowca. Mimo że ruda pełni funkcję namiastki waluty, brakuje jej standaryzacji. Nie istnieje żaden oficjalny system miar ani wzorzec wartości. Innym popularnym środkiem wymiany jest bagienne ziele.
Dzięki, Zuzu.
Towar strategiczny, pożądany i powszechnie konsumowany. Jego funkcja przypomina papierosy w więzieniach w realnym świecie. Jest produktem uzależniającym, mającym jednocześnie wysoką wartość rynkową oraz społeczną. Trzecim istotnym substytutem waluty jest żywność. Jedzenie, szczególnie wśród niższych warstw społecznych, jest jedynym środkiem przetrwania. Kopacze, zbieracze i inni niezrzeszeni często wymieniają zdobyte lub skradzione kosztowności na jedzenie. Z konieczności, nie z wyboru. W tym świecie głód jest silniejszy niż duma. Czwartym, choć nie mniej istotnym środkiem wymiany są trofea łowieckie. Myśliwi stanowią jedną z najbardziej uprzywilejowanych grup pod barierą. Ich umiejętności pozwalają nie tylko przeżyć w dziczy, ale także dobrze zarobić. Mięso z upolowanej zwierzyny można zatrzymać na własny użytek, natomiast skóry, pazury i zęby sprzedać rzemieślnikom, którzy tworzą z nich przedmioty codziennego użytku, zbroje lub amulety. Nadwyżkę mięsa również mogą wymienić, co czyni z myśliwych swoistą klasę niezależnych producentów z dostępem do rynków i zbytu. Podsumowując, ceny ustalane są subiektywnie, nie
Z czego jest ten ser, jak tam owiec nie ma? Kurwa, dobre pytanie. Są jakieś owce w Gothicu 1? Czyli umownie można byłoby przyjąć, że no jakieś zwierzęta hodowlane istnieją, skoro faktycznie ser mają.
i
No chyba że mają ser z tego, że jest zsyłany
system wycen. Wartość danego dobra zależy od jego niedoboru na rynku, lokalnego popytu oraz siły negocjacyjnej kontrahentów.
za rudę.
Efektem tej struktury są silna inflacja naturalna, bardzo niska płynność, płytkie rynki, powolny obrót dobrami. Wszystko to sprawia, że gospodarka kolonii jest niestabilna i wrażliwa na wahania zasobów. Górnicza Dolina przypomina bardziej system wymiany oparty na potrzebie niż zorganizowanym rynku. Nie handluje się tu dla zysku, handluje się, żeby przeżyć.
To najważniejsze.
Kolonia funkcjonuje na zasadzie społeczeństwa kastowego, charakteryzującego się silną separacją majątkową oraz dostępem do dóbr zależnym od pozycji w hierarchii frakcyjnej. Upraszczając, dostęp do przedmiotów, możliwość zarobku czy podnoszenia swoich umiejętności jest w pełni uzależniony od gildii, do której należy dana postać. Na przykład, kopacz nie będzie miał możliwości zakupu magicznych zwojów czy eliksirów, ponieważ jego kasta nie daje mu wstępu do zamku, gdzie znajduje się handlarz posiadający takie towary.
No faktycznie w zamku to jest, no.
To tylko jeden z przykładów dotyczących pozyskiwania dóbr. Innym jest zakup pancerza, ściśle związany z kastą, do której należymy. Każda gildia wyróżnia się własnym charakterystycznym rynsztunkiem. Poza dostępem do przedmiotów istnieją także inne ograniczenia związane z podziałem kastowym.
Gdybym ja był w Gothicu, w jakim obozie bym się osiedlił? Nie no, w nowym obozie, to na pewno. Sprzeciw panującym rządom to 100%. No na pewno nie stary obóz, na pewno w nowym. Wyrzutki.
Tak jak nauka nowych umiejętności. Jeżeli dana osoba pragnie nauczyć się magii lub mistrzowskiej walki mieczem, musi najpierw wspiąć się w hierarchii obozowej, aby zdobyć prawo do nauki.
A wy? Do jakiego obozu byście dołączyli, gdybyście faktycznie sami byli w Gothicu?
Jakie kasty możemy wyróżnić, patrząc poza schemat gildii dostępnych w grze? Zarządcy. To oni podejmują decyzje, zmieniają prawo i wydają wyroki. Ich władza jest totalna, choć w praktyce zależy od miejsca oraz zasobów ludzkich, którymi zarządzają.
Nowy albo sekta?
Do głównych zarządców zaliczamy takie osoby jak Gomez czy Iberion, którzy mają pełni władzę nad swoimi obozami. Drugorzędni zarządcy to np. Jan, który pilnuje starej kopalni, czy Lares
Jaki owoc jest najrzadszy w Gothicu? W jedynce? Winogrono obstawiam.
trzymający pieczę nad szkodnikami. Elita militarna. Jej główne zadania to dbanie o porządek, a w przypadku starego obozu także wymuszanie haraczy od kopaczy. To wojownicy posiadający monopol na przemoc, wykorzystujący ją zarówno w dobrych, jak i złych celach. Do elity militarnej należą strażnicy ze starego obozu, najemnicy czy strażnicy świątyni. Wydobywcy. Tutaj nie trudno się domyślić, że chodzi przede wszystkim o kopaczy. Dla uproszczenia można uznać, że ta klasa obejmuje wszystkich, którzy pozyskują surowce i produkty. Myśliwych, zbieraczy ryżu, runa leśnego oraz bagiennego ziela. Intelektualiści. Grupa ta zajmuje się przede wszystkim przekazywaniem wiedzy, badaniami naukowymi i dyplomacją. Do tej grupy można zaliczyć magów wody i ognia, balów z obozu na bagnie oraz nauczycieli mistrzowskich stopni w posługiwaniu
Kurwa, ale w sumie dołączyć do obozu na bagnie, zostać takim balem i opowiadać wszystkim swoje bajki, to też zajebiste.
się bronią. Producenci. Jak sama nazwa wskazuje, do tej kasty należą wszystkie postacie zajmujące się wytwórstwem.
Kowale, płatnerze, łucznicy, alchemicy,
Zgadłem, winogrona, tylko 7 jest. No jelo.
wytapiacze rudy, producenci ryżówki i jointów z bagiennego ziela. Margines społeczny. Najrzadsza grupa w całej kolonii, obejmująca wszystkich bezfrakcyjnych lub uciekinierów, takich jak Gilbert czy Shard. Nie mają oni żadnych przywilejów ani praw, nawet w porównaniu z kopaczami czy zbieraczami ryżu, którzy znajdują się na najniższym szczeblu hierarchii, oni mimo tego otrzymują przynajmniej minimalną zapłatę i dach nad głową. Podsumowując, w kolonii nie ma mobilności społecznej bez przynależności do frakcji. Wzrost kapitału ludzkiego bez afiliacji jest bezużyteczny. Jak wspomniałem wcześniej, handel zewnętrzny ogranicza się wyłącznie do starego obozu i króla Myrtany. Gomez i jego ludzie eksportują rudę, jednocześnie importując żywność, broń, alkohol, narzędzia i księgi. To klasyczny model kolonialny, gdzie surowce eksportuje się na zewnątrz, a importuje wyłącznie przetworzone towary. W efekcie kolonia staje się gospodarką zależną, funkcjonująca tylko dzięki ciągłemu eksportowi.
Patrz, stary.
Gdyby król przestał wysyłać towary,
Stary cinematic Gothica. Intro kurwa na tym zrobione.
system uległby załamaniu.
Dzięki Kalabar za drugi miesiąc.
Rzadkość dóbr w ekonomii oznacza ograniczoność zasobów w stosunku do nieograniczonych potrzeb. Występowanie rzadkości wymusza na ludziach podejmowania ciągłych decyzji dotyczących produkcji, dystrybucji i wymiany oraz konsumpcji. W zamkniętej gospodarce, takiej jak ta w górniczej kolonii, problem rzadkości dóbr jest tym bardziej widoczny, ponieważ jednym ze sposobów radzenia sobie z tym problemem jest wybór alternatywnego produktu. Tutaj takiej opcji nie ma. Albo zadowalamy się tym, co mamy, albo pozostajemy bez niczego. Z tego opisu wynika jeden wniosek. W kolonii muszą istnieć mechanizmy utrzymania równowagi rynkowej.
Siema Borysław.
Rzadkość dóbr to jednak tylko jeden z problemów. Powszechnym mechanizmem przed upadkiem zamkniętej gospodarki jest
Nie no, widać, że to jakiś student stary robił i bardzo mocno oparł się na przemyślenia wszystkie związane z ekonomią, ze studiami i zapomniał o najważniejszym, o wartości kobiet w kolonii karnej. No przecież ich jest tylko kilka, a zaspokajanie potrzeb, no tutaj byłoby istotne. Szkic? No kurwa. Myślicie, że taki rysownik w takiej kolonii karnej jakby rysował takie świerszczyki? Jak tutaj kartograf stary Graham, to jakiegoś bonusa to by sam nie zgarnął, no nie? Tutaj zapomniano o najważniejszych potrzebach ludzkich.
wymuszony podział zasobów za pomocą przemocy i hierarchii. Siła jest najskuteczniejszym środkiem perswazji podczas zawierania transakcji handlowych. Przemoc w kolonii
A może bez kitu jest tak jak w więzieniu, no nie? W więzieniu tam często dochodzi do, wiesz, zmiany orientacji, nie? Może to też jest właśnie taka sytuacja.
pozwala wiele osiągnąć, czy to jako najemnik, czy gladiator na arenie. Z kolei bardziej przebiegłe i bystre jednostki będą wspinać się po szczeblach hierarchii, aż natrafią na szklany sufit, gdzie na dłużej zagrzeją swoje miejsce, poszerzając wachlarz
Zobacz, gdzie są kobiety u dwóch najpotężniejszych ludzi. Myją podłogę u Gomeza i wachlują u Beriona, no.
Możliwości społecznych, handlowych i mieszkaniowych. Zawsze można zostać magiem i mieszkać w przytulnej izbie w siedzibie magów, albo zostać strażnikiem, zajadając się mięsem na zamku i zbierać nagrody za ochronę. Kolejnym mechanizmem jest niska produktywność, rekompensowana prostym stylem życia. Jaki priorytet ma każdy człowiek w kolonii? Jeść i przeżyć. Więcej nie potrzeba. No może jeszcze walka, ale walką człowiek się nie naje.
Znaczy, kurwa, no chyba największy priorytet życiowy to mają w nowym obozie. Magazynować rudę i wysadzić w chuj całą kopułę, nie?
Pierwszym zagrożeniem jest tak zwana pułapka surowcowa,
Znaczy, kurde, ja wam powiem, że no na przykład mi się wydaje, że jest możliwość zagospodarowania pod względem ekonomicznym części zwierząt z Gothica. Wiecie, wy pewnie myślicie o jakichś ścierwojadach, kretoszczurach na mięso, a ja myślę o na przykład możliwości zagospodarowania harpii. <laughs> Też to trzeba wziąć pod uwagę. <laughs>
czyli ograniczanie się wyłącznie do jednego źródła pozyskiwania dóbr. Mimo że każdy obóz żyje w pewnym dostatku, jest to możliwe tylko dzięki handlowi starego obozu z królem.
Znaczy, ja tylko zaznaczę.
A co jeżeli ruda
Wiadomo, nie? Chodzi o pierze. <laughs> Jedyne futrzasce są pierze, wiecie, pościel, nie? Te sprawy.
się skończy? W kolonii nie ma sposobu na dywersyfikację produkcji. Przecież król nie potrzebuje bagiennego ziela czy ryżu. Drugim zagrożeniem jest niestabilność polityczna systemu. Trzy obozy konkurują ze sobą, mają różne wizje życia pod barierą, odmienne cele i sprzeczne wizje gospodarcze. Te czynniki mogą doprowadzić do wojny domowej, co z kolei grozi załamaniem handlu i wywołaniem głodu.
Ty, a ciekawe co na przykład z orkami, nie? My nie widzieliśmy żadnych męskich orków w sumie w Gothicu. Jakich męskich? Żeńskich orków w Gothicu. I czy jest gdziekolwiek wytłumaczone, w jakiej formie orkowie się na przykład rozmnażają? Może jest na przykład tak jak w Warhammerze, są grzybami. Że się kurwa rozpylają dosłownie. To by w sumie było ciekawe. Może właśnie jaja składają.
Gospodarka pod barierą to izolowany, niestabilny system autarkiczny, którego rdzeniem jest wydobycie surowca eksportowego. Brak dywersyfikacji oraz silna zależność od dostaw zewnętrznych sprawiają, że system jest bardzo wrażliwy na wszelkie zakłócenia.
Ciekawy materiał, ciekawy.